W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić pewną sytuację, gdzie wartość None może okazać się niewystarczająca. Tutaj mamy algorytm przeplatania. O przeplataniu wartości mam już o 3 odcinki na kanale, także link do nich znajdziesz w opisie. Tymczasem chciałbym przedstawić, co może złego pójść w przypadku pracy z wartością None. Mianowicie, jeżeli tutaj bym przekazał wartość None, jeśli ona by nie była tylko oznaczeniem końca, ale ona byłaby elementem właśnie tej listy, ona by była postrzegana jako wartość tej listy, wówczas może być kłopot, ponieważ jeśli będą te dwie wartości jednocześnie obok siebie w tych dwóch listach, tak jak teraz mamy, to ten algorytm właśnie wtedy zostanie przerwany. Zobaczmy. Mamy tutaj listę, ale ona nie została w pełni przetworzona. Te wartości 30, 40, 50, 60 nie zostały już ujęte, ponieważ pętla pomyślała, że już doszło do końca, że już mamy koniec, że osiągnęliśmy koniec, ponieważ napotkaliśmy dwa razy wartość None. No i to z punktu widzenia tego warunku oznacza przerwanie. Natomiast co możemy zrobić, żeby jednak przepuścić te listy, żeby one mogły posiadać w sobie wartości None, żeby nie był to kłopot, ponieważ algorytm przeplatania tak naprawdę nie powinien wnikać w to, jakie wartości przeplata, on powinien po prostu tutaj przeplatać i na tym kończyć swoją pracę. Natomiast jeśli byśmy chcieli uciec od tego, powiedzmy, problemu, możemy tutaj jeszcze spróbować właśnie rozwiązać to, stworząc własny obiekt, który będzie reprezentował koniec. Ja w zasadzie mógłbym stworzyć tutaj referencję, nazwać ją end i mógłbym tutaj nazwać ją też jakąś wartość przypisać, która będzie dla mnie oznaczać, że w tej chwili mamy do czynienia z końcem. I tutaj, jeśli bym zrobił taki obiekt end, no to on w zasadzie by współdzielił te same problemy, które ma None, ponieważ odtworzyć wartość end jest dosyć prosto, wystarczy napisać gdzieś tutaj zamiast powiedzmy None napisać end. Czy miałbym gwarancję, że taka wartość nigdy nie wystąpi? No raczej nie. Może za jakiś rok, może dwa ktoś by powiedzmy przekazał takie sekwencje, gdzie byłyby te wartości None, no i z tego powodu program by nie przetworzył wszystkiego jak należy. A to może być problem. Więc co mogę zrobić, żeby jednak wymusić ten koniec, żeby określić ten koniec? Jednym z rozwiązań mogłoby być zrezygnowanie z użycia wartości domyślnej, jaka miałaby zostać zaserwowana, gdy dojdziemy do końca w iteratorze. Mógłbym łapać wyjątki, szczególnie nastawić się na złapanie wyjątku stop iteration i go obsłużyć, ale jeśli chciałbym, powiedzmy, zachować w jakimś stopniu ten algorytm, który tu zapisałem, jego tok myślenia, jaki tutaj został zawarty, to jeszcze mógłbym ten koniec wyrazić na inny sposób. Uwaga, uwaga, mógłbym zapisać tutaj object. To wywołanie jest trochę nietypowe, bo object tak naprawdę tworzy nam obiekt, ale taki na swój sposób unikalny, jest taki sam jak None, bo jakby się tak zastanowić chwilę nad none'em, no to za każdym razem, gdy ja się odwołuję do słowa None, Python daje mi dostęp do jednego obiektu, który jest dostępny w obrębie całego procesu Pythona. Nie mam możliwości posiadania dwóch różnych obiektów None. Tak samo tutaj, jeśli ja mam tutaj ten koniec, jeśli zapisałem sobie właśnie wartość do end, to w tej chwili mam tylko jeden możliwy koniec. Nawet jeśli drugi raz wywołałbym gdzieś, nie wiem, powiedzmy end 2 nazwijmy to, object, to te dwa obiekty, które tutaj zaznaczam, one są względem siebie różne, więc nie mam możliwości tak jakby spreparowania tego obiektu, mam możliwość właśnie operowania czymś innym niż none, ale jeszcze w tej chwili jeszcze ten end jest dostępny z zewnątrz, mogę przecież odwołać się jakoś do tego end, mogę go tutaj wprowadzić do tych list, więc jeszcze w tej chwili jest tak jakby idzie łeb w łeb z tą wartością none. Natomiast gdybym chciał zabezpieczyć ten algorytm, powinienem tutaj stworzyć, powiedzmy, funkcję interleave, nazwijmy ją. Ona przyjmuje dwie wartości, to właśnie powiedzmy, że te A i B. Zróbmy, że zamiast printować będę tutaj po prostu zwracał wynik, może tą listę C, którą miałem wcześniej. I później mam tutaj object, mam end, tutaj są dodawane wyniki, na końcu, gdy dochodzi do przerwania, zwracam wynik. Natomiast teraz tak, zamiast wartości none używam end, wszędzie tutaj. I w tym momencie już zabezpieczony został ten algorytm. On działa tak, że jeżeli dojdziemy w obu iteratorach do końca, wtedy zostanie zwrócony ten obiekt, który tutaj mamy pod tą referencją end. Najciekawszy jest koniec, bo on się opiera nie na porównaniu, czy mam dwa obiekty, które są równe sobie, tylko czy myślę cały czas o tym samym jednym skrawku pamięci. To jest test na taką tożsamość tego obiektu. Więc jeśli bym na przykład tutaj stworzył wywołanie, gdy wywołam object, no to tożsamość nie zostanie spełniona, bo to będą dwa różne obiekty i operator is zwróci nam false. Zresztą możemy zobaczyć, jak to zadziała wywołanie, jeżeli ja tutaj wywołam tą funkcję interleave, dajmy i a i b przekażmy, zobaczmy. Widzimy tutaj, że zostały dwa wpisy object, object, także to nie spowodowało przerwania tak jak wcześniej z wartościami none. Tego nie mogę w tej chwili tak łatwo odtworzyć, bo ta informacja jest prywatna z punktu widzenia tej funkcji, ona jest lokalna, nie mogę się do niej odwołać z zewnątrz, nie mogę tu napisać end, na przykład print end, ponieważ ten end znaczy, tutaj go nie mam do niego dostępu, a on jest ukryty wewnątrz właśnie tej funkcji, także ilekroć będę próbował pracować z tą funkcją, zawsze ten obiekt będzie inny. I nie mogę go w zasadzie łatwo tak podmienić, odtworzyć, więc pod tym kątem teraz ten algorytm jest bardziej, on nie dopuści do takiej sytuacji, że w połowie zostanie praca porzucona. Nawet jakbym zapisał tutaj jeszcze raz wartości none i none. Zobaczmy. Ok, zobaczmy. I tutaj widzimy właśnie, że nawet mimo wartości none, wartości zostały przetworzone.